Czołem z połem, kluski z rosołem. Dzisiaj będzie mikrowykładzik. <laughs> Oczywiście żartuję. Pomyślałem, że w takiej formie, wybaczcie ten szablon, coś na szybko chciałem przygotować. Chcę Wam powiedzieć, czego się dowiedziałem, jakie kwestie gdzieś tam się pojawiły. W związku z tym, że mnie pytacie o sporo rzeczy, pojawiają się pytania na przykład o jednostki, o kwestie wyboru urządzenia, ale też gdzieś tam o koszt, o którym sam też myślałem. Więc jeżeli Was to interesuje, to zapraszam króciutko. Oczywiście od razu podkreślam też, nie jestem ekspertem, więc warto, żeby każdy też brał pod uwagę własne rozeznanie, ale może Wam się do czegoś to przyda. Powierzchnia mieszkania razy 100. O co chodzi? No chodzi o dobór urządzenia i jakby takie zgrubne podejście do kwestii metrażu i mocy chłodniczej, co podkreślam właśnie mocy chłodniczej urządzenia. Można to zrobić w taki sposób, na przykład 30 właśnie powiedzmy metrów razy 100 i otrzymamy wówczas 3 kW. Oczywiście jeżeli mieszkanie jest bardzo wysokie, powyżej na przykład 2,5 metra, można liczyć troszkę inaczej, czyli na przykład uwzględnić wysokość mieszkania, policzyć w związku z tym jakby kubaturę, tak, objętość, czyli byłoby 30 metrów na przykład razy 3 metry wysokości i później przeliczylibyśmy tę wartość w taki sposób, że mnożylibyśmy razy 40 W otrzymany wynik, ale to jest jakby jedna ze sposobów, który wam pokazuję. Moc chłodnicza, moc elektryczna. Myślę, że to jest dobre określenie, mam nadzieję. Słuchajcie, 2 kW, a 0,8. To są bardzo istotne i zupełnie jakby różne parametry. To nie jest tak, że urządzenie, które ma 2 kW, będzie w takiej mocy chłodniczej, ono będzie tyle prądu pobierało. Absolutnie nie. Pamiętajcie też o decybelach. Ostatnio miałem kontakt, gdzieś tam urządzenie montowałem u rodziny 65-decybelowe. Jest głośniejsze zdecydowanie niż moje. Musicie sami rozeznać. Warto mieć świadomość, że to ma znaczenie. Ok, czyli króciutko z fizyki, powtórka. 1 kW, czyli 1000 W, czyli inaczej to są 3412,142 BTU. Co to jest to BTU dziwne? To jest British Thermal Unit, z tego co się zorientowałem. Na godzinę tak naprawdę powinno być podawane, chociaż nikt tego tak nie robi. No i więc jak to jest w przypadku mojego urządzenia? No to są te 2 kW przeliczone na BTU, czyli to wychodzi 7000. I teraz jak to może wyglądać z kosztem? Przy pewnych założeniach, na przykład 4 godzin dziennie i 20 dni w miesiącu, z których korzystamy z klimatyzacji, bierzemy tę moc, która była na tabliczce znamionowej 0,8 kW, oczywiście tam był kilowat na godzinę, na 60 minut, mam nadzieję, że to nie jest sprawdzian z fizyki, w związku z tym, <laughs> słuchajcie, nie będziemy się zagłębiać aż tak, 64 kWh.
No i teraz, jeżeli byśmy wzięli pod uwagę taryfę G11, z tego co też wyczytałem, taką dosyć typową dla gospodarstw domowych, teraz na 2021 rok, na maj to jest jakieś 63 grosze kosztu za kilowatogodzinę, przepraszam. W związku z tym, jeżeli byśmy sobie pomnożyli te 64 kilowatogodziny, utrzymujemy 40 zł. Czy to jest dużo, czy mało, niech każdy z Was oceni. Mam nadzieję, że gdzieś tutaj się totalnie nie walnąłem w tych obliczeniach. Ja jestem dosyć pozytywnie zaskoczony mimo wszystko, że biorąc pod uwagę komfort, który daje takie urządzenie, to nie jest jeszcze taki straszny koszt. Poza tym myślę, że istotne jest to, że to urządzenie też nie pracuje ze stałym poborem prądu, ponieważ agregat się może włączyć, wyłączyć, nawiew może być szybszy, i bardziej intensywny lub słabszy, więc to wszystko ma znaczenie. No tak, i to już koniec. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeżeli Wam się podobało, kciuk w górę, zapraszam do subskrypcji. Dzięki Wam bardzo za pozytywny feedback, to jest bardzo sympatyczne i też daje taką energię, wiecie, do dalszego nagrywania. Pozdrawiam Was serdecznie, zapraszam do komentarzy, do Waszych spostrzeżeń. Jesteśmy w kontakcie i życzę wielu przyjemnych, chłodnych chwil. Do usłyszenia.